Jeżeli zastanawiasz się, jak zamykać sprzedaż, masz z tym problem, nie wiesz, jak płynnie przejść od całej prezentacji do zamknięcia sprzedaży, to mam do Ciebie świetną wiadomość, bo w tym filmie powiem Ci, jak to zrobić, jak sobie zabezpieczyć możliwość zamykania tej sprzedaży z klientem, tak żeby on też jakby czuł się w tym wszystkim komfortowo, co daje Wam fantastyczne warunki do tego, żeby podjąć współpracę. Więc druga zasada sprzedaży, którą ja stosuję, to jest wyraźne przedstawienie intencji podczas rozmowy przez telefon, spotkania, webinaru. Na początku zawsze trzeba wyraźnie przedstawić intencję, tak żeby klient był świadomy tego, do czego to zmierza. Ludzie, którzy znają cel spotkania, rozmowy, bo to niekoniecznie jest tylko zamykanie całego procesu sprzedażowego, to jest też zamykanie konkretnych etapów. Czyli jeżeli na początku kontaktujesz się z klientem na zimno, powiedz mu, jaka jest Twoja intencja na tym etapie. Jeżeli umawiacie spotkanie, powiedz, jaką intencją jest umówienie się na spotkanie. Tak, z Twojej strony, czyli przedstawienie na przykład warunków, które pozwolą mu na podjęcie decyzji, czy jest to dla niego korzystne rozwiązanie, czy też nie. I takie wyraźne przedstawianie intencji klientowi na każdym etapie, w szczególności przy prezentacji oferty, bez względu na to, czy to jest online, telefonicznie, czyli że sprzedaż zdalna, czy jest to bezpośrednio na spotkaniu, musicie mówić klientowi, jakie są wasze intencje, jaki jest cel końcowy, bo oczywiście każdy jakby zakłada, że chodzi o sprzedaż i kupienie produktu, usługi bądź cokolwiek. Natomiast klienci, jeżeli nie jest to wyrażone wprost, cały czas są w tym stanie takim, powiedzmy, podniesionej gardy i oczekiwania, kiedy to nastąpi. Jeżeli ściągniecie z spotkania i z rozmowy to na samym początku, to one zdecydowanie lepiej wyglądają, klienci się bardziej otwierają. Bo nawet jeżeli klient Wam na początku powie, ja dzisiaj nie podejmę decyzji, to jesteście w stanie porozmawiać o tym, kiedy on podejmie decyzję. Natomiast ważna rzecz, jeżeli klient Wam na spotkaniu mówi, że on nie podejmie decyzji o tym, czy jest to dla niego korzystne rozwiązanie, czy nie, to znaczy, że wcześniej coś zrobiliście nie tak lub wyżebraliście po prostu to spotkanie, a to niekoniecznie jest najlepsza metoda. Wracając, zawsze na początku kontaktu z klientem przedstaw, jaka jest intencja tego kontaktu. Naprawdę pozwoli Ci to bez problemu później przejść do zamknięcia, bo możecie później powiedzieć, czyli przedstawiłem te wszystkie informacje i teraz chciałbym wiedzieć, czy uważa Pani, Pan to za korzystne rozwiązanie dla siebie. I macie odpowiedź. Jeżeli uważasz za korzystne, no to jest zdecydowanie łatwiej zamykać, bo jeżeli idziemy przez proces i na końcu próbujemy zamknąć, to tak naprawdę spotykamy się z wieloma obiekcjami, które nie powinny mieć miejsca, więc mam nadzieję, że Wam to pomoże. To jest druga zasada. Bardzo łatwo Angażuje klientów na każdym etapie i zyskujecie bardzo mocno poprzez uświadomienie klienta tego, jak wygląda proces. Oni chętnie biorą w nim udział, wtedy chętnie podejmują decyzje. Spróbujcie to zastosować, napiszcie mi w komentarzu, jak wam poszło, napiszcie, co o tym sądzicie. Napiszcie też, jaki film widzicie jako kolejny. Mam troszkę nagranych teraz po tej przerwie chorobowej, za co was najmocniej przepraszam. Ale czekam na wasze propozycje, pytania i widzimy się w następnym odcinku.